Dzisiaj mamy mówić właśnie o sakramencie kapłaństwa i dlatego na to wieczorne nasze spotkanie wybrałem tak lakoniczny tekst, można powiedzieć tak krótką Ewangelię, bardzo prostą, abyśmy mogli zrozumieć istotę powołania. Pierwsza rzecz, że zobaczcie, Jezus zobaczył z daleka celnika imieniem Lewi, czyli zawsze powołuje Jezus po imieniu, osobiście. Nie można iść do seminarium dlatego, że chce tego mamusia, babcia czy ksiądz proboszcz tam widzi w kimś przyszłego księdza, bo my patrzymy po ludzku. A zobaczcie, Chrystus patrzy swoimi oczyma i dla nas po prostu to jest szok, bo On dzisiaj spojrzał na Lewiego, który był współpracownikiem okupantów, pracował dla Rzymian, pobierał podatki od swoich rodaków, oddawał te pieniądze Rzymianom. Był człowiekiem, którego, mówiąc miękko, tak delikatnie, nie lubili jego rodacy. I zobaczcie, Jezus mówi do niego: pójdź za mną. To jest pierwsza rzecz. Bóg wybiera kogo chce, kiedy chce i w jaki sposób chce. To jest bardzo ważne. To jest wolny wybór Pana Boga. Druga rzecz, pójdź za mną. Ten, który jest powołany, ma głęboką świadomość tego, że ma iść za Jezusem. I dlatego to nie jest droga życia w karierze, bo oczywiście... Muszę trochę to przestawić. Bliżej. Bo oczywiście można i idąc do seminarium myśleć o karierze i niektórzy tak myślą i są wśród księży karierowicze, tak zwani są. Tak, owszem. I taki ksiądz nie idzie za Jezusem, tylko idzie za swoimi pomysłami i droga takiego człowieka na końcu będzie bardzo, bardzo kiepska. Jeżeli się nie nawróci, jeżeli w którymś momencie nie zrozumie tego, że idzie nie tą drogą, jaką trzeba, skończy źle po prostu. I dalej on zostawił wszystko, wstał i poszedł za nim. Z nim poszedł nawet, mówi Łukasz. Czyli Trzeba wstać, zostawić wszystko i pójść za Jezusem. Ale żeby być powołanym, coś trzeba mieć. Bo celnik, także dzisiaj tutaj, nie? Na granicy niedaleko, jak jesteś celnikiem, teraz to już nie tak, ale kiedyś to ho, ho, <laughs> to to były pieniądze, słuchajcie. Niezłe pieniądze. Celnicy się dobrze obławiali. <laughs> Bardzo dobrze. Na przykład na Białorusi mówili mi celnicy, ci, którzy już nie pracują, że jak nie zarobił tysiąc dolarów na zmianę, jak pracował dziennie, to był kiepski dzień. Słyszycie, nie? Więc to było coś. I Lewi, Mateusz też pewnie wiedział, co zostawił. I dlatego, żeby być powołanym, trzeba zostawić, jak w innym miejscu e, widzieliśmy, że zostawiają łodzie, sieci, prawda, apostołowie. I dlatego Jezus nas jak powołuje, to w tym powołaniu zawsze jest pewien dylemat. To dotyczy także każdego z was. Bo być chrześcijaninem to znaczy być powołanym do chrześcijaństwa. I dlatego teraz, dzisiaj miałem takie fajne spotkanie w technikum budowlanym. Właśnie byliśmy z księdzem Grzegorzem i było bardzo fajne spotkanie z młodymi. I właśnie o tym i mówiłem, że być chrześcijaninem to znaczy być powołanym. Trzeba odkryć to, że Bóg mnie powołuje albo nie powołuje. Bo Jezus Chrystus nie chce kogoś z musu. O Jezu, nie? Matka kazała, to idę na tę rekolekcję, żeby już mnie nie suszyła głowy, nie? Bo mówi, idź, idź, młodzi chodzą, a ty co, tu siedzisz? <laughs> No to już poszedłem sobie, bo kazali mi. I oczywiście już nie ten wiek, nie ten czas. I Chrystus chce oczywiście, żebyście odkryli w swoim sercu to, czy jesteście powołani do bycia, do życia jako chrześcijanie. Bo być powołanym to, zobaczcie, jest coś fantastycznego, że mówi Jezus, pójdź za mną. Czyli nie musisz sobie planować, już nie musisz tam na piętnaście lat do przodu przewidywać coś tam, tylko oddajesz się Chrystusowi, idziesz za Nim i z Nim. I dlatego jest to droga z jednej strony prostsza, a z drugiej strony trudniejsza oczywiście, ponieważ po ludzku nie jest tak łatwo oddać swoje życie w ręce Chrystusa. Dlaczego? Dlatego, że ona wtedy jest pełna niespodzianek, bardzo miłych, zaskakujących. Nieraz te dary, które daje Jezus, są, <laughs> tak, powiedzmy, tak delikatnie dosyć trudne do przyjęcia, bo jak mówiliśmy już na poprzednich spotkaniach, gdzieś może słyszeliście, że Jezus myśli o czym? Też w tym naszym powołaniu o tym, żeby nas bawić. My myślimy o sukcesach, myślimy o przyjemnościach, myślimy o tym, żeby było mi dobrze. Myśląc o swoim powołaniu też do małżeństwa, tak patrzysz na tego chłopaka, nadaje się, nie nadaje, nie? Na dziewczynę. Będzie coś z tego, czy nie będzie? Co to będzie za żona? Taka uwaga dla chłopaków, jak szukasz żony, patrz na teściową, bo najprawdopodobniej żona jest wtedy do kwadratu, rozumiecie, nie? Do, kwa- <laughs> do kwadratu, więc patrzcie na teściowe. Dlatego, że żona nosi też i grzechy swojej mamy i jeszcze swoje. Także uważajcie, trzeba zawsze być mądrym, roztropnym. Ale to tak, żartując. Oczywiście, jak jest powołanie, to jest powołanie i koniec. Pan Bóg daje, jak mówiliśmy wczoraj też, moc. We wtorek też o tym mówiliśmy, do tego, żeby żyć w tym powołaniu. Ale teraz dalej idźmy. I w Kościele jest to szczególne też powołanie do bycia diakonem, prezbiterem albo biskupem. W Piśmie Świętym Nowego Testamentu, w tej części, nie nazywa się kapłanów, księży kapłanami. Kapłanem jedynym jest Jezus Chrystus. Nie ma innego kapłana. Jest jedyny pośrednik między Bogiem i człowiekiem, nasz Pan Jezus Chrystus. Jedyny pośrednik. I dlatego my, księża, w tym rozumieniu biblijnym nie jesteśmy pośrednikami między Bogiem i wami. My nie stoimy między Bogiem i wami. Nie. Dlatego, że my jako chrześcijanie wszyscy mamy dostęp do Ojca przez Jezusa Chrystusa. I popatrzcie, że wszystkie modlitwy, które tu zanosimy, przed chwilą ksiądz Grzegorz, na końcu było przez Chrystusa Pana naszego. Nie? Rozumiecie? Że wy nie potrzebujecie księdza jako pośrednika. My nie jesteśmy pośrednikami, tylko czynimy wszystko w imię Jezusa Chrystusa. To On czyni to, co my czynimy. Mówiąc inaczej, jesteśmy narzędziami. Tak bardzo pokornie, księże Grzegorzu, to jesteśmy tak jak taka szmata, nie? Jak się zmywa podłogę albo okno, to trzeba szmatę wziąć. Jak się robota skończyła, to się szmatę wyrzuca. No, tak możemy się porównać. To jest właśnie nasza misja. Przeczyścić trochę okna, wyrzucić szmatę, potem tu już widzisz piękną perspektywę. Po to są te misje też, żeby wam trochę pomóc, przeczyścić trochę te szyby, które się już zabrudziły, bo już nie widzisz może dobrze, nie widziałeś dobrze, teraz chcemy trochę pomóc. Ale w tym właśnie szczególnym powołaniu, jak powiedziałem, my mamy udział jako diakoni, prezbiterzy i biskupi w kapłaństwie Jezusa Chrystusa. Dlaczego? Bo popatrzcie, dlatego krzyż tutaj dzisiaj stoi.
Że to Jezus Chrystus na ołtarzu krzyża złożył jedyną i wieczną ofiarę samego siebie. Czyli On jest i kapłanem, i ofiarą, a krzyż jest ołtarzem. I tu się dokonała jedyna ofiara i do skończenia świata ona będzie jedyną ofiarą, dzięki której zostały odkupione twoje winy, moje winy. I nie ma już innych ofiar. Nie ma innych ofiar. I dlatego, jak mówił ksiądz Grzegorz, tutaj teraz na tym stole eucharystycznym będzie złożona dzisiaj także paschalna ofiara Jezusa Chrystusa dla nas. Bo Jezus dlatego potrzebuje właśnie w ludzie Bożym tych, których, tak jak Lewiego, powołał do kapłaństwa hierarchicznego. Wszyscy, wszyscy macie udział w kapłaństwie Jezusa Chrystusa poprzez chrzest. I dlatego wam mówiłem, nie potrzebujemy pośrednika w osobie księdza. Ale żeby sakramenty mogły być sprawowane, potrzeba jest właśnie tych, którzy są powołani i wybrani przez Chrystusa do tej szczególnej posługi. I dlatego, mówiąc o Lewim, chcę wam powiedzieć, że Bóg powołuje tych, których chce. Na moim roku było nas siedemdziesięciu czterech, zaczęło seminarium i byli to przeróżni młodzieńcy. Ja byłem nieco starszy, bo już przyszedłem w trakcie studiów na Akademii Rolniczej. Ksiądz Ryszard akurat, z którym tutaj jestem z wami, jesteśmy z jednego roku. On skończył też policealne studium dla weterynarzy. Jest fachowcem, ja jestem mechanizatorem rolnictwa. On jest weterynarzem, akurat tak Pan Bóg nas łączył, tak? Był, nasz kolega kursowy skończył Akademię Rolniczą, wydział, jest specjalistą od kwiatów na przykład i też został powołany potem do seminarium. I przyszli koledzy po maturze od razu, tacy młodzieńcy, którzy byli przeróżni, tak jak i my. Jedni bardzo inteligentni, którzy mniej inteligentni, jedni byli bardzo pobożni, niektórzy byli w ogóle niepobożni jak ja. Nigdy nie byłem pobożnym młodzieńcem. Jak szedłem do seminarium, to myślałem, że tam po prostu umrę od ilości tych modlitw i nabożeństw. Po prostu mnie to tak przygwoździło, jak mówiłem młodzieży, że myślałem, że stamtąd ucieknę. Po prostu ja w życiu się tyle nie modliłem, co w ciągu tygodnia tam było tych modlitw. I trzeba było to wszystko też znieść. Ale jak Pan Bóg powołuje, daje także moc do tego, żeby to wszystko przejść. I byliśmy przeróżni, naprawdę. I te sześć lat w seminarium było po to, aby człowiek mógł spokojnie rozważyć i zobaczyć, czy jest powołany do kapłaństwa.
Na naszym roku był właśnie pierwsze półtora roku kolega, który widzieliśmy, ja widziałem, niektórzy, że źle się czuje w seminarium po prostu, ale jest. Rok minął, na drugi rok przyszedł po wakacjach i dalej widać, że no jest mu smutno, to nie jest jego miejsce. I co się dzieje? Umiera jego mama, umarła jego matka. I po śmierci mamy kolega opuszcza seminarium. Bo okazało się, że to mamusia miała powołanie, a nie aż kolega. I on, biedaczek, taki sparaliżowany tą miłością mamusi, poszedł do tego seminarium. I źle się tam czuł. I byłby, jego życie byłoby przegrane. I dlatego Pan Bóg robi taki cud, że mamusia zabiera do nieba, a kolega wychodzi z seminarium. Tak działa Pan Bóg, bo Pan Bóg chce nas zbawić. I Pan Bóg nie robi przyjemności mamusi, że będzie miała syna księdza. I w ten sposób uratował i mamę, i kolegę. Żebyście rozumieli logikę działania Pana Boga, która jest absolutnie nieludzka, bo jest Boża. I potem w przeciągu tych sześciu lat połowa prawie kolegów odeszła z seminarium, trochę mniej niż połowa. I odeszli, większość odeszła dlatego, że rozpoznała, że to nie jest ich powołanie, że ich powołanie jest do małżeństwa i założyli bardzo dobre rodziny, są w kościele, super pracują. Niektórzy wylecieli z seminarium, bo się nie dawali, nie nadawali, bo kombinowali, gdzieś tam po cichu sobie popijali. Niektórzy nawet, jak ich złapali, wyrzucili z seminarium. I dlatego to jest tych sześć lat, żeby rozpoznać samemu i także ci, którzy za, odpowiadają za formację, żeby rozpoznali. Ale żebyście też rozumieli, że jak było u Pana Jezusa, jeden do dwunastu. Czyli ktoś się czasami tam przemknie <laughs> w tym seminarium niezauważony, nie? Ktoś, kto potem niestety może narobić dużo biedy w kościele. I o tym piszą gazety zawsze głośno, nie? Że taki X tam zrobił to, taki X zrobił to. I dlatego, kiedy w telewizji czy w mediach pojawi się jakaś informacja o takim biedaczku, który narobił wielkiego bigosu i oczywiście to są rzeczy bardzo złe, wcale nie tego nie chwalę, ale żebyście rozumieli, że i takie coś może się wydarzyć, bo tak było też z apostołami. Jeden zdradził absolutnie Jezusa, zdradził. Tak było też w czasach komunistycznych. Niektórzy zdradzili swoje powołanie, zdradzili Kościół.
Ale większość absolutna to są święci, wspaniali księża. Są przeciętniacy też, ale są też wspaniali. I zobaczcie, w historii naszego narodu iluż wspaniałych ojców, matek, ilu wspaniałych księży, biskupów, zakonników, zakonnic, ile wspaniałych młodzieńców, dziewcząt, świętych. W przeciągu tych wieków to są zastępy, wielu nie znamy w ogóle, tylko niektórych znamy świętych, błogosławionych, o których słyszeliście, tak? I dlatego, moi drodzy, to jest ta nasza mądrość patrzenia na historię też Kościoła, tych różnych powołań, żebyśmy mieli w swoim sercu też tą ogromną wdzięczność wobec Pana Boga i rozumieli, jakich cudownych rzeczy też dokonuje i dokonywał i będzie dokonywał przez tych, których powołał do tego szczególnego do tej szczególnej służby w Kościele, jakim jest właśnie kapłaństwo. I dlatego dzisiaj widzimy też jako taką pewną figurę kapłana Mojżesza. Zobaczcie, Mojżesz, który poszedł modlić się na górę Horeb, otrzymuje piękne objawienie właśnie dziesięciu przykazań. Jak mówi Biblia hebrajska, to jest dziesięć słów życia. Tak się tłumaczy to. Dziesięć słów życia. I w tym momencie lud, który był zniecierpliwiony, ulał sobie cielca ze złota i zaczęli kulty pogańskie. I Mojżesz wtedy słyszy od Pana Boga: widzę, że ten lud jest ludem o twardym karku. Zostaw mnie przeto w spokoju, aby rozpalił, bo mój gniew się rozpalił na nich. Chcę ich wyniszczyć, a ciebie uczynić wielkim ludem. Pan Bóg był w wielkim gniewie, bo faktycznie oni się sprzeniewierzyli strasznie. Jak mówi psalm, że u stóp Horebu zrobili cielca, pokłon oddawali bożkowi ulanemu ze złota, zamienili swą chwałę na podobiznę cielca jedzącego siano. Zapomnieli Boga, który ich ocalił, który wielkich rzeczach dokonał w Egipcie. Pan Bóg mówi, widzieli cuda, które dokonałem, wyprowadziłem ich, przeszli przez morze i się sprzeniewierzyli. Co za naród! Dlatego postanowiłem ich wytracić. Ale zobaczcie, Mojżesz pokornie wstawia się za nimi. I to jest także misja księdza, wstawiać się za swoim ludem, prosić, modlić się, błagać Pana Boga. Bo, moi drodzy, w parafiach naszych, w których posługujemy, także w waszej parafii. Są ci, którzy idą za Chrystusem, są tacy, którym jest to obojętne, ale są też tacy, którzy są przeciwko Kościołowi. Także tutaj, w Sanoku, w waszej parafii. Są ci, którzy śmieją się z Kościoła. Wasi koledzy, niektóre koleżanki po prostu kpią sobie z tego wszystkiego. I na pewno też wam nie jest tak łatwo tego wszystkiego słuchać, bo gdzieś wewnętrznie może jesteście określeni, że chcecie iść za Jezusem i wcale nie jest tak łatwo. Nie jest tak prosto. I a misja nasza Kościoła, tak samo księdza, jest modlić się za i tych najlepszych, i za tych najgorszych, bo to jest misja, jak Jezus Chrystus miał, który nie zamykał drzwi nikomu i dla nikogo. I dlatego, moi drodzy, spotykamy się w swoim kapłaństwie z różnymi sytuacjami. Był taki święty kapucyn przed wojną w Warszawie i on miał misję jałmużnika, to znaczy on chodził i zbierał jałmużnę dla klasztoru. Oni prowadzili też kuchnię dla ubogich i kwestował, prosił o pomoc. I któregoś razu zachodzi do restauracji warszawskiej takiej i prosi o jałmużnę. A wstał taki trochę pijany człowiek, mężczyzna, i plunął mu w twarz. A ten kapucyn tak się otarł, wytarł twarz i mówi, to było dla mnie, a co dla Jezusa dasz? <laughs> I ten wyciągnął wszystkie pieniądze, jakie miał, i oddał temu kapucynowi, bo w naszym powołaniu, moi drodzy, też często trzeba dużej pokory, której nam brakuje bardzo często. Ja sam to widzę, ale w takich sytuacjach stawia mnie też nieraz Chrystus, że musiałem przyjąć bardzo trudne słowa, takie oplucia, bym powiedział. I to nie jest łatwe. To nie jest łatwe słuchać tego wszystkiego, nieraz pretensji i tym bardziej, kiedy to jest słuszne, o wiele trudniej. I ludzie nieraz mają wiele żalów, są zranieni, latami nie chodzą do spowiedzi, bo ktoś ich potraktował jak śmieci. Tak bywa też niestety. I widzę, jak trzeba nieraz mieć ogrom cierpliwości, której uczy mnie Chrystus, bo On ma ogromną cierpliwość do mnie. Ogromną cierpliwość wobec moich słabości. I dzięki temu jakoś człowiek się uczy też cierpliwości wobec innych. I to jest także nasza misja. Pokornie, cierpliwie także wołać innych do Chrystusa, pomóc im w nawróceniu, zrozumieć ich rany, ich wielkie nieraz rany, ich nienawiść nawet do Boga. Takie są sytuacje. Ludzie są zbuntowani z powodu swoich krzyży, różnych trudności życiowych i Ludzie nieraz wykrzykują, gdzie jest Bóg? Gdzie jest Bóg? Ja też to słyszałem i słyszę nieraz. Jak ksiądz, ksiądz może mi mówić o miłości Pana Boga, kiedy moje małżeństwo, moja rodzina tak cierpimy, kiedy właśnie mój syn umiera albo umarł, nie? Niech ksiądz mi nic nie mówi, nic nie mówi. Nieraz takie miałem słowa. Takie były sytuacje. I ja wtedy nic nie mówiłem. Milczałem. Powiedziałem, że tylko bardziej jeszcze zranię tego człowieka. I tylko prosiłem Pana Boga o mądrość zrozumienia tej sytuacji. I dlatego jest taka nasza misja. Taka też misja, moi drodzy. I nie jest wcale taka łatwa, bo nieraz trzeba mówić rzeczy trudne, wymagające, bo jesteśmy posłani, aby głosić całą naukę Chrystusa Jezusa, od początku do końca. I dlatego zrozumcie, że my nie mamy prawa niczego zmiękczać, coś zmieniać, wstawiać swoje e, jakieś idee na temat chrześcijaństwa, życia w małżeństwie, w młodości, tam nie wiem, nic nie mamy prawa zmieniać. I ten całe dyskusje dzisiaj, które są, jak wiecie, w prasie o, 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 też o homoseksualistach, o tych związkach takich czy innych, o eutanazji, aborcji, o, o wszystkim. Kościół musi stać na straży tej moralności, którą nam przekazał Jezus Chrystus. I wcale nie jest to łatwe, bo jest pokusa przypodobać się drugiemu człowiekowi, także w nas. Ale właśnie tą moc daje Jezus Chrystus. Tą mądrość też. Bo jeżeli idziemy za Jezusem, to w swoim powołaniu e, jesteśmy, tak powiem, stabilni. Jezus o to dba. I dlatego też bardzo, bardzo potrzeba w naszym powołaniu waszej modlitwy, waszego wstawiennictwa za nas. My się modlimy za was, a wy módlcie się za nas. I wtedy jesteśmy bezpieczni. Kiedy wy, także widząc nas, słabych, modlicie się, bo nie jesteśmy żadnymi bohaterami, absolutnie. Ja też jestem słabym, biednym księdzem, ale dzięki też waszej modlitwie, tych, którzy też idą za Jezusem, świeckich, wykonujemy to dzieło wspólne, aby samemu być zbawionym i zbawiać innych. Amen.